Hej, kolejny film. W tym razem omówimy sobie odejście od linii, czyli sytuację boiskową, która występuje zawsze wtedy, gdy e, mamy sytuację taką trochę podbramkową, kiedy handler jest przy linii krańcowej boiska autowej i chcemy ten dysk przenieść na środek, żeby po prostu nie dać się zamknąć przez przeciwnika. Na, na czym to polega? By zrobić prawidłowo odejście od linii, potrzebujemy odpowiednich ruchów, tak, handlerskich i zazwyczaj handler, drugi handler wybiegnie tak zwany upline, tak, czyli wybiegnie na podanie wzdłuż linii. Jeżeli to się uda, tak, czyli ten handler wyprzedzi swojego obrońcę i pierwszy handler podejmie decyzję o rzucie i podanie zostanie wykonane prawidłowo, wtedy mamy możliwość kontynuowania tych podań wzdłuż linii, oczywiście na ile nam pozwoli przeciwnik. Jeżeli te podania nie będą możliwe, wówczas próbujemy dokonać to, co teraz pokażę, a mianowicie wykona- wykonanie ruchu fill-in. Na czym ono polega? Tak jak wcześniej, handler tutaj z markerem, tak, wybiega na upline, a cutter ze środka wypełnia przestrzeń, którą pozostawił um, wcześniejszy handler, tak? Patrzcie na ten ruch. A gdy ten cutter wyprzedzi swojego obrońcę i będzie możliwe podanie tak zwanego swinga, tak? Wówczas dokonujemy tego podania, tak? I ten handler stara się to właśnie zrobić, by wyśrodkować dysk, by uciec od tej linii autowej, tak? A gdy to podanie się uda, mamy możliwość podania na stronę zamkniętą, która jest no niekryte przez obrońców i to jest bardzo fajna sytuacja. Jeden z zawodników, bodajże Zawieruchy, lubi e, zwrot idziemy po zamkniętej tak jakby była otwarta. E, Więc to jest właśnie ta sytuacja, kiedy uda nam się przerzucić dysk na stronę zamkniętą i jeżeli szybko się zorientujemy w sytuacji i będziemy wybiegać, kontynuację robić na te podania, wówczas bardzo szybko zdobędziemy punkt, a który będzie no, dosyć łatwy. Na co należy zwrócić uwagę, kiedy wykonujemy te ruchy katerskie? Może zdarzyć się tak, że handler wybiegający razem z jego obrońcą, no niestety nie wyprzedzi tego obrońcy, tak? I mamy sytuację taką, że obrońca ten kryje podanie po linii, nasz handler jest odcięty w tym przypadku, podanie nie zostanie wykonane po linii, a dodatkowo nasz cutter też nie był zbyt szybki w stosunku do swojego obrońcy i obrońca go wyprzedza, licząc na właśnie tego swinga, który to jest bardzo popularny ruch, dlatego przeciwnicy mogą się go spodziewać. Wówczas ten cutter wykonuje takiego, ja to nazywam smart cut, czyli Wykonuje cut właśnie w tym momencie, gdy jest wyprzedzany przez swojego obrońca i uzupełnia tą przestrzeń, którą zostawia mu handler. Pamiętamy o tym, że ten handler musi możliwie szybko opuścić tą przestrzeń. To jest przestrzeń otwarta i staramy się w niej nie przebywać długo. Jeżeli nam handler jeszcze pokaże fejka, to musimy praktycznie możliwie szybko na pełnym sprincie wrócić do stacka. I taka właśnie sytuacja tutaj następuje. Dzięki temu, że ten cutter wykonał tego smart cuta, tak, czyli przechytrzył swojego obrońcę, zdobył dysk i mamy teraz chwilę na to, by na przykład zrobić taki ruch. Um, czyli ten cutter wykonuje jak gdyby cut w stronę właśnie tego handlera, by pokazać, zasymulować, że chce złapać właśnie podanie kolejne, kontynuację na linię. W ten sposób robi sobie przestrzeń w tej strefie boiska i w tą strefę biegnie, dostając podanie breakowe od tego handlera. I wówczas mamy znowu fajną sytuację, czyli mamy sytuację taką, że jesteśmy na stronie zamkniętej, nasi obrońcy są po złych stronach i podania wykonujemy um, dosyć proste, które idą po zamkniętej, które łatwo się wykonuje i w ten sposób zdobywamy, zdobywamy łatwe punkty. Mi się wydaje, że tutaj idea fill-in jest, idea odejścia od linii e, jest przekazana. Jeżeli coś nie zostało zrozumiane, to odtwórz ten filmik kilkukrotnie.